Kamil dostaje pierwsze poważne zadanie. Ma wyciąć w karbonowym szablonie dziury do instalacji klamek.
Czasami poznajemy drugiego człowieka i od razu wiemy, że to jest dobry człowiek. Polubimy się i tak dalej. Szczególnie tak jest z kobietami. I ja tak czułem z tym karbonem, tylko że na odwrót. W ogóle mi z tym nie szło, a bardzo się starałem i to jest tak podwójnie frustrujące, no bo chcesz coś dobrze zrobić, a ci to w ogóle nie wychodzi, więc się wkurzasz podwójnie, jak się podwójnie wkurzasz, to czterokrotnie bardziej nic nie wychodzi, więc znowu, no bez sensu, cała spirala nienawiści, a to jest tylko spowodowane jakimś głupim kawałkiem, no właśnie czego? Materiału właściwie.
Przygwiazdożył. Ale wybrniemy z tego.
Dla Kamila to jest pierwszyzna, taki, taki długi pobyt w warsztacie, no to jest ewidentne. No, trzeba się jakoś nauczyć, tak? No, nie ma doświadczenia, może nie ma takich zdolności w tej chwili. Eee, no ale, <laughs> ale co, no, liczą się dobre chęci.
Tak, żeby to wyrównać i się to przepoleruje później. Słyszysz? Słyszysz, co mówię do ciebie? Obudź się, człowiek. Jak mówię, że tak masz zrobić, to tak masz zrobić, no.
Słyszę, kurde, przecież ja słucham ciebie, chodzi mi o to.
A nie...
Poczekaj, ja już mam...
Nie mądrkuj, tylko zrób tak, jak ci mówię, dobra?
On mnie traktuje jak swoje dziecko, mam nadzieję, że nieupośledzone.
Oszlifuj sobie to najpierw, żebyś już miał dziurę taką, jak trzeba, jakbyś znowu fuck up zrobił. Weź papier, zmatow to, dorówna, przepolerujemy, nie będzie śladu. I nie dyskutujemy, nie? Tak?
Tak. Grzesiu Duda pomyślał sobie, że ja jako jego syn z pewnością mam tak samo dobre e, zdolności manualne, jak i on sam. No okazało się, że w tym wymiarze wdałem się w matkę, no i ich nie mam. No ale Grzesiu może być winien samemu sobie. No, kto mu taką matkę kazał wybierać?
Przed Kamilem upojna minimum godzina z karbonem i papierem ściernym.
Jak się za coś weźmie, to e, spartaczy. Mieliśmy tutaj parę takich e, sytuacji. Dlatego lepiej niech się wydurnia.